Umiłowani bracia i siostry w Chrystusie, ludu wybrany, narodzie święty, królewskie kapłaństwo, zbierzcie się w duchu, połączcie swoje serca, bo dzisiaj, w ten wyznaczony wtorek, niebiański dźwięk rozbrzmiewa z wysokości niebios prosto do waszego życia. To dźwięk wolności, to dźwięk przełomu, to potężny dźwięk Effatá. Niebo nie tylko cię obserwuje, ale wzywa cię do czegoś niezwykłego. To nie jest zwykły dzień, lecz moment zaplanowany przez Stwórcę na twoje zwycięstwo. Proroczy głos przełamuje bariery, a słowo autorytetu rozbrzmiewa w twoim duchu. Effatá, otwórz się. Ten nieodwołalny dekret niszczy niewidzialne mury, rozrywa kajdany zwątpienia i obala argumenty, które trzymają cię w niewoli. Napisz swoje Effatá i intencje na dziś w komentarzach, a także skąd oglądasz, słuchasz, abyśmy razem tworzyli mur wiary. Dzisiaj duchowa atmosfera jest naładowana. W powietrzu unosi się boska energia, święte oczekiwanie wisi nad nami. Duch Święty tchnie nad tym momentem, nad tym połączeniem, nad każdym życiem, które słyszy to słowo. Tchnie, aby rozproszyć mgłę zamętu, aby złamać jarzmo ucisku, aby otworzyć drogi tam, gdzie są tylko nieprzekraczalne mury. Poczuj Jego obecność właśnie teraz, tam, gdzie jesteś. Poczuj ciepło Jego miłości, moc Jego prawicy, pewność Jego interwencji. On tu jest, On działa. Jest gotów dokonać niemożliwego w odpowiedzi na wołanie, które wznosi się z twojego serca. Czy przeżywałeś dni zmagań? Czy czułeś ciężar niewidzialnych kajdan więżących twoje stopy, ręce, umysł, ducha? Kajdan strachu, które paraliżują twoje decyzje? Kajdan chorób, które okradają cię z witalności i radości? Kajdan niedostatku, które ograniczają twoje marzenia i plany? Kajdan zniszczonych relacji, które ranią twoją duszę do krwi? Kajdan nałogów, które odciągają cię daleko od obecności Boga? Kajdan niewiary, które zagłuszają twój głos wiary? Kajdan przeszłości, błędów, poczucia winy, które oskarżają cię dniem i nocą. Chcę, abyś teraz wyobraził sobie te kajdany, poczuj ich ciężar. Uznaj ból, który powodują. Zobacz ślady, które zostawiły na twojej skórze, w twojej historii. Nie po to, by się lamentować, nie po to, by się poddać, ale aby zidentyfikować wroga, nazwać giganta, którego dzisiaj obalisz, w mocy imienia Jezus i przez autorytet słowa Effatá. Te kajdany nie są dziełem przypadku. Zostały wykute w kuźniach piekła, stworzone przez wroga naszych dusz z jedynym celem – przeszkodzić ci w wypełnieniu chwalebnego celu, dla którego Bóg cię stworzył.
Diabeł wie, kim jesteś w Chrystusie. Zna eksplozyjny potencjał, który w tobie mieszka. Boi się światła, które nosisz, autorytetu, który został ci nadany, cudów, które mają przepływać przez twoje życie. I dlatego próbuje cię uwięzić, uciszyć, zneutralizować. Używa okoliczności, ludzi, myśli, uczuć. Szepcze kłamstwa do twojego ucha, nie dasz rady, nie ma już nadziei, Bóg o tobie zapomniał, jest za późno, nie zasługujesz. Buduje twierdzę w twoim umyśle, argumenty, które powstają przeciwko poznaniu Boga, jak mówi apostoł Paweł w 2 Koryntian 10:4-5. Bo oręż naszej walki nie jest cielesny, lecz ma moc od Boga burzenia twierdz warownych. Nim obalamy rozumowania i wszelką pychę, która powstaje przeciw poznaniu Boga, a wszelką myśl bierzemy w niewolę posłuszeństwa Chrystusowi. Dzisiaj w imieniu Jezusa te twierdze zaczynają się walić, te argumenty zostają uciszone, te mury zwiedzenia upadają, ale dzisiaj jest wtorek i w ten wtorek boski dekret zostaje uwolniony nad twoim życiem. Dekret, który ma swoje źródło w sercu Ojca, który został uwierzytelniony krwią Syna i który jest zapieczętowany mocą Ducha Świętego. To dekret Effatá. Pamiętasz fragment z Ewangelii Marka, rozdział 7, wersety 31 do 37? Jezus był w regionie Dekapolu, ziemi pogańskiej, poza zwykłym obszarem swojej służby wśród Żydów. Przyprowadzono mu człowieka głuchego i mówiącego z trudnością. Zobacz tę scenę. Człowiek odizolowany przez swój problem, niezdolny wyraźnie słyszeć głosów wokół, niezdolny w pełni wyrazić swoich myśli i uczuć. Ilu z nas czuje się czasem podobnie? Głuche na głos Boga w zgiełku świata? Z językiem spętanym, niezdolne do głoszenia obietnic, do swobodnego uwielbienia, do prorokowania o naszej przyszłości? Co zrobił Jezus? Słowo Boże mówi, że wziął go na bok, z dala od tłumu. Są chwile, kiedy Bóg musi nas zabrać od hałasu, od zgiełku, od cudzych opinii, aby zająć się nami w samotności. Dotknął uszu mężczyzny, splunął i dotknął jego języka. Symboliczne czyny naładowane znaczeniem i mocą. Dotyk Jezusa przynosi uzdrowienie, odnowienie, życie. A potem, podnosząc oczy do nieba, westchnął głęboko. Ach, to westchnienie Jezusa. To nie było westchnienie zmęczenia, ale głębokiego współczucia, utożsamienia z ludzkim bólem, z ciężarem grzechu i jego konsekwencji, które powodują takie cierpienia.
Był to jęk, który łączył nędzę ziemi z miłosierdziem nieba. Poczuł ból tego człowieka, frustrację, izolację. I w tym westchnieniu zawarta była cała wstawiennicza modlitwa Syna przed Ojcem o nasze odkupienie. A potem uwolnił słowo rozkazu, słowo twórcze, słowo autorytetu, które odwraca wyroki i zmienia przeznaczenia. Powiedział Effatá, słowo w języku aramejskim, języku codziennym, języku serca. Słowo intymne, ale naładowane boską mocą. Effatá, co znaczy otwórz się. To nie była sugestia, to nie była prośba, to był rozkaz. Rozkaz, który rozbrzmiał w niebie i na ziemi. Rozkaz, który przeniknął duchowe struktury, które więziły tego człowieka. Rozkaz, który rozwiązał węzeł, który więził jego słuch i mowę. A co się stało? Natychmiast. Słowo Boże mówi, natychmiast. Nie było zwłoki, nie było stopniowego procesu. Działanie było natychmiastowe. Jego uszy się otworzyły. To, co było zamknięte, zablokowane, uniemożliwione, zostało szeroko otwarte przez moc słowa Effatá. Więzienie, które trzymało go w milczeniu, zostało przerwane. A jego język, wcześniej spętany, teraz był wolny. Zaczął mówić swobodnie, doskonale. Cud był kompletny. Odnowienie było całkowite. Alleluja! Dzisiaj, w ten wtorek cudów, to samo słowo Effatá zostaje uwolnione nad Twoim życiem. To nie tylko historia z przeszłości, to rzeczywistość dla Twojej teraźniejszości. Ten sam Jezus, który uzdrowił głuchego i mówiącego z trudem w Dekapolu, jest ten sam wczoraj, dzisiaj i na wieki. List do Hebrajczyków 13:8 nam to gwarantuje. Jego moc nie zmalała, Jego współczucie nie ustało, Jego autorytet jest niezachwiany. I On patrzy na ciebie teraz z tym samym współczuciem, z tym samym pragnieniem, aby zobaczyć cię wolnym, pełnym, odnowionym. Dlatego prorokuję nad tobą, Effatá dla twoich duchowych uszu. Otwórzcie się teraz, aby usłyszeć głos dobrego pasterza. Otwórzcie się, aby rozeznać jego kierunek, jego plany, jego strategię. Dość słuchania głosów strachu, zwątpienia, oskarżenia wroga. Usłysz głos miłości, łaski, nadziei, zwycięstwa. Usłysz cichy szept Ducha Świętego prowadzącego twoje kroki. Jak napisano w księdze Izajasza, Twoje uszy usłyszą słowo za tobą mówiące, to jest droga, idźcie nią, gdy zboczycie na prawo lub na lewo.
Przyjmij tę duchową wrażliwość teraz, Effatá, Effatá dla Twoich ust. Rozluźnij się, języku spętany przez nieśmiałość, strach, niewiarę, ucisk. Zacznij swobodnie mówić o wielkich dziełach Boga. Prorokuj nad swoim życiem, nad swoim domem, nad swoją przyszłością. Głoś słowo, śpiewaj uwielbienia, uwalniaj słowa wiary, które przenoszą góry, jak oświadczył psalmista w psalmie 43. I włożył w moje usta pieśń nową, hymn ku czci naszego Boga. Wielu to ujrzy i ulęknie się i zaufa Panu. Twoje usta są narzędziem mocy. Użyj ich, aby dekretować swoje zwycięstwo. Użyj ich, aby uwielbić tego, który cię wyzwala. Effatá. Otwórz się, języku, usta, by głosić cuda. Effatá dla drzwi, które są zamknięte przed tobą. Drzwi zatrudnienia, drzwi możliwości, drzwi finansowe, drzwi służby, drzwi pojednania. Deklaruję w imieniu Jezusa, przez autorytet słowa Effatá. Otwórzcie się teraz. To, co wydawało się niemożliwe, nieprzekraczalne, zapieczętowane przez wroga, deklaruję, że jest otwierane przez potężną rękę Boga. Pamiętaj Apokalipsę 3:8. Znam Twoje uczynki. Oto postawiłem przed Tobą otwarte drzwi, których nikt nie może zamknąć. Masz mało siły, a jednak zachowałeś moje słowo i nie zaparłeś się mego imienia. Bóg stawia przed Tobą otwarte drzwi, których żaden człowiek, żaden demon, żadna okoliczność nie może zamknąć. Przekraczaj te drzwi z wiarą. Effatá. Otwórzcie się drzwi. Effatá dla Twojego zranionego serca. Otwórzcie się śluzy emocjonalnego uzdrowienia. Przyjmij balsam z Gileadu na rany odrzucenia, opuszczenia, zdrady, żałoby. Bóg odnawia Twoją duszę, zamieniając ducha udręki na szaty chwały. Jak mówi Izajasz 61:3, przyszedł, aby pocieszyć wszystkich zasmuconych, rozkazać o zasmuconych Syjonu, aby im dano ozdobę zamiast popiołu, olejek radości zamiast smutku, szaty chwały zamiast przygnębionego ducha. Pozwól, aby miłość Ojca zalała każdą pustą przestrzeń, każdy ciemny zakątek Twojej duszy. Przebacz tym, którzy Cię zranili, uwolnij przeszłość. Przyjmij pokój, który przewyższa wszelkie zrozumienie. Effatá. Otwórz się serce na uzdrowienie. Effatá dla Twojego zniewolonego umysłu. Otwórzcie się okna zrozumienia. Przyjmij jasność, mądrość, rozeznanie. Niech wszelka twierdza zwiedzenia, wszelki kłamliwy argument, wszelka próżna filozofia zostanie zniszczona teraz przez moc Boga.
Niech Twój umysł zostanie odnowiony przez Słowo, zjednoczony z myślami Chrystusa. Jak poucza nas Paweł w Rzymian 12:2. Nie bierzcie więc wzoru z tego świata, lecz przemieniajcie się przez odnawianie umysłu, abyście umieli rozpoznać, jaka jest wola Boża, co jest dobre, co Bogu przyjemne i co doskonałe. Odrzuć myśli o porażce, lęku, depresji, przyoblecz się w umysł Chrystusa. Effatá, otwórz się umyśle na wyzwalającą prawdę. Effatá dla Twoich finansów, otwórzcie się okna niebios. Niech cykl niedostatku zostanie złamany teraz. Niech przekleństwo ubóstwa zostanie zastąpione błogosławieństwem obfitego zaopatrzenia. Bóg jest właścicielem złota i srebra i ma upodobanie w pomyślności swoich sług. Malachiasza 3:10 obiecuje: przynieście całą dziesięcinę do spichlerza, aby był pokarm w moim domu, a potem doświadczcie mnie w tym, mówi Pan zastępów, czy wam nie otworzę okien nieba i nie wyleję na was błogosławieństwa w takiej obfitości, że nie będzie miejsca na jego pomieszczenie. Uwierz w nadprzyrodzone zaopatrzenie. Uwierz w kreatywne pomysły, w boskie połączenia, w nieoczekiwane zasoby. Effatá, otwórzcie się źródła zaopatrzenia. Effatá dla jałowych łon, otwórzcie się na życie, niech obietnica rozmnożenia się wypełni. Gdzie był smutek i wstyd, niech będzie radość i świadectwo. Bóg jest tym, który otwiera łono, który sprawia, że niepłodna śpiewa z radości. Pamiętaj o Sarze, Rebece, Racheli, Annie, Elżbiecie. Bóg, który czynił cuda w ich życiu, jest tym samym, który może uczynić w twoim. Psalm 113:9 mówi, sprawia, że bezdzietna kobieta mieszka w domu i jest radosną matką dzieci. Chwalcie Pana, przyjmij to słowo, uwierz w cud życia. Effatá, otwórz się łono, aby rodzić obietnice. Effatá dla zniszczonych relacji, otwórzcie się kanały komunikacji, przebaczenia, pojednania. Gdzie są mury pychy, urazy, goryczy, niech upadną na ziemię teraz. Niech zwycięży miłość, która zakrywa mnóstwo grzechów. Niech rodziny zostaną odnowione, małżeństwa uzdrowione, przyjaźnie odbudowane. Sam Jezus modlił się o naszą jedność w Jana 17:21, aby wszyscy byli jedno jak Ty, Ojcze, we mnie, a ja w Tobie, aby i oni byli jedno w nas, żeby świat uwierzył, że Ty mnie posłałeś. Szukaj pokoju, promuj pojednanie, bądź agentem uzdrowienia w swoich relacjach. Effatá. Otwórzcie się serca na przebaczenie i jedność. To Effatá nie jest magicznym słowem, lecz dekretem wiary opartym na autorytecie Jezusa Chrystusa i w mocy Jego słowa.
Jest to zaproszenie, abyś dostosował swoją wolę do woli Boga, abyś uwierzył, że to, co On obiecał, ma moc wypełnić. Rzymian 4:21, mówiąc o Abrahamie, mówi, że był w pełni przekonany, że Bóg ma moc uczynić to, co obiecał. Taka jest wiara, która podoba się Bogu. Taka jest wiara, która porusza nadprzyrodzone. Może myślisz, ale ja już tak długo się modliłem, tak długo czekałem. Rozumiem twój ból, twoje zmęczenie. Ale dzisiaj jest nowy dzień. Dzisiaj jest wtorek Effatá. Nie patrz wstecz, nie trzymaj się rozczarowań z przeszłości. Patrz w przód na Jezusa, sprawcę i dokończyciela naszej wiary. Hebrajczyków 12:2. On nie powołał cię do życia w kajdanach, ale do chodzenia w wolności. Galatów 5:1 stanowczo oświadcza: ku wolności wyswobodził nas Chrystus. Stójcie więc mocno i nie poddawajcie się znowu pod jarzmo niewoli. Wolność została już zdobyta na krzyżu. Cena została już zapłacona. Co musimy zrobić, to objąć tę wolność przez wiarę, a słowo Effatá jest kluczem, który odblokowuje cele. Wyobraź sobie teraz kajdany, które cię więziły, rozpadające się na kawałki. Usłysz dźwięk ich spadania na ziemię, metalu pękającego pod mocą boskiego dekretu. Zobacz mury, które cię otaczały, walące się, kruszące, zamieniające w pył. Poczuj światło obecności Boga zalewające przestrzeń, gdzie wcześniej była ciemność i ucisk. Poczuj ulgę od ciężaru, który spadł z twoich ramion. Poczuj lekkość oddychania powietrzem wolności, powietrzem łaski, powietrzem zwycięstwa. To jest moment twojego przełomu. Ten wtorek nie będzie tylko kolejnym dniem w kalendarzu, ale punktem zwrotnym w twojej duchowej historii. Dniem, w którym śluzy się otworzyły, dniem, w którym Effatá od Boga rozbrzmiało w twoim życiu i wszystko się zmieniło. Teraz, z otwartymi uszami, co usłyszysz? Usłysz strategię Boga dla twojej pomyślności. Usłysz słowa potwierdzenia od Ojca o twojej tożsamości. Usłysz wezwanie do przejścia na nowe poziomy. Z uwolnionymi ustami co będziesz mówić? Głoś słowo nad każdą sytuacją. Prorokuj uzdrowienie nad swoim ciałem. Błogosław swojej rodzinie. Śpiewaj uwielbienia, które dezorientują wroga. Świadcz o cudach, które Bóg już zaczął czynić. Z otwartymi drzwiami dokąd pójdziesz, idź śmiało w nowe możliwości. Wejdź do miejsc, które Bóg dla ciebie przygotował. Nie bój się. Pan, On sam idzie przed tobą, On będzie z tobą, nie opuści cię ani cię nie porzuci. Powtórzonego prawa 31:8. Z uzdrowionym sercem, jak będziesz kochać? Kochaj Boga nade wszystko, a bliźniego jak siebie samego. Uwalniaj przebaczenie.
Bądź kanałem łaski i miłosierdzia Boga dla tych, którzy cię otaczają. Z odnowionym umysłem, jak będziesz myśleć? Myśl o tym, co w górze. Miej myśli pełne wiary, nadziei, zwycięstwa. Odrzuć wszelką ognistą strzałę złego, która próbuje cię ściągnąć w dół. Z błogosławionymi finansami, jak będziesz zarządzać. Bądź dobrym szafarzem zasobów Boga. Czcij Pana swoimi pierwocinami. Bądź hojny, inwestuj w królestwo, rób różnicę w życiu innych ludzi. Z obietnicą życia w łonie, czy to dosłowną, czy duchową, jak będziesz rodzić, dbaj o obietnicę Boga z gorliwością. Karm je modlitwą i wiarą. Przygotuj się na rodzenie cudownych planów, które On ma dla ciebie. Z odnowionymi relacjami, jak będziesz się łączyć. Pielęgnuj jedność, inwestuj czas wysokiej jakości, bądź cierpliwy, życzliwy, pokorny, buduj mosty zamiast murów. To jest życie Effatá, życie otwarte, życie w obfitości, które Jezus przyszedł nam dać. Jana 10:10. Nie zadowalaj się niczym mniej, odmów powrotu do kajdan. Odrzuć kłamstwa wroga, które próbują cię przekonać, że nic się nie zmieniło. Coś potężnego wydarzyło się tu dzisiaj. Dekret został uwolniony. Moc została aktywowana. Ziarna cudów zostały zasiane. Teraz nadszedł czas, aby podlewać te ziarna wiarą i wytrwałością. Kontynuuj głoszenie Effatá nad każdym obszarem swojego życia, który potrzebuje otwarcia. Każdego ranka, budząc się, deklaruj: dzisiaj jest dzień Effatá, śluzy niebios są otwarte nade mną. W obliczu każdego wyzwania deklaruj: w imieniu Jezusa Effatá, otwórz się drogo. Gdy zwątpienie spróbuje się pojawić, deklaruj: wierzę w moc Effatá od Boga. Uczyń to słowo sztandarem na swojej drodze. Pamiętaj słowa Jezusa w Marka 11, 23-24. Zaprawdę powiadam wam, że kto powie tej górze, podnieś się i rzuć w morze, a nie zwątpi w swoim sercu, lecz uwierzy, że stanie się to, co mówi, stanie mu się tak. Dlatego powiadam wam, wszystko, o co prosicie w modlitwie, wierzcie, że otrzymacie, a stanie się wam. Twoje słowo, zjednoczone ze Słowem Bożym i pełne wiary, ma moc przenosić góry. Effatá, które głosisz w wierze, aktywuje Effatá, które Bóg już zdekretował w niebie. Nie izoluj się w swojej walce, podziel się tą wiadomością nadziei, bądź nosicielem Effatá dla innych ludzi. Wokół ciebie jest wielu, którzy również potrzebują usłyszeć to wyzwalające słowo.
Bądź narzędziem, którego Bóg użyje, aby otworzyć uszy, rozluźnić języki i złamać kajdany w życiu innych. Błogosławiąc, będziesz jeszcze bardziej błogosławiony. Uwalniając, doświadczysz jeszcze większej wolności. Chodź, wstań w wierze właśnie teraz. Otrząśnij się z pyłu rezygnacji. Włóż szaty uwielbienia. Podnieś swój głos i zacznij dziękować Bogu za cuda, które już są w drodze. Dziękuj za zdobytą wolność, dziękuj za otwierające się drzwi, dziękuj za płynące uzdrowienie, dziękuj za przychodzące zaopatrzenie, dziękuj za dokonujące się odnowienie. Wdzięczność jest kluczem, który utrzymuje drzwi Effatá otwarte. Chcę prorokować jeszcze raz nad tym wtorkiem. To jest dzień, który Pan uczynił dla Twojego zwycięstwa. To jest dzień Twojego Effatá. Cykle porażki są teraz łamane, wzorce porażki są rozbijane, klątwy dziedziczne tracą moc. Krew Jezusa, która przemawia lepiej niż krew Abla, woła za Tobą przy tronie łaski. Duch Święty porusza się potężnie, aby dostosować wszystko do boskiego celu dla Twojego życia. Nie wątp, tylko wierz. Przyjmij to słowo w najgłębszej części swojego jestestwa. Pozwól, aby przeniknęło i zrodziło życie, nadzieję, przemianę. Kajdany już opadły, mury już runęły, drzwi już się otworzyły, droga jest wolna, idź naprzód, zdobywaj, weź w posiadanie swoje dziedzictwo w Chrystusie Jezusie. Poczuj teraz namaszczenie Effatá nad sobą, namaszczenie przełomu, otwarcia, uwolnienia. Namaszczenie, które uzdalnia cię do pokonywania przeszkód, zwyciężania gigantów, życia w nadprzyrodzonym wymiarze Boga w twojej codzienności. To namaszczenie nie jest tylko na chwilę, ale ma ci towarzyszyć przez całą twoją podróż. Wzywam cię, abyś przeżył najbliższe dni pod tym słowem Effatá. Obserwuj otwierające się drzwi. Usłysz przychodzące dobre wieści. Poczuj płynącą wolność w każdym obszarze swojego życia. I nie zapomnij świadczyć. Opowiedz wszystkim, co Bóg uczynił. Twoje świadectwo umocni wiarę innych i uwielbi imię Pana. Jak mówi Apokalipsa 12:11. A oni zwyciężyli go przez krew baranka i przez słowo swojego świadectwa. Twoje świadectwo jest potężną bronią przeciwko wrogowi. Chcę się teraz z Tobą pomodlić. Zamknij oczy tam, gdzie jesteś, lub po prostu skup swoje serce. Umiłowany Ojcze, w imieniu Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, tego, który ma wszelką władzę w niebie i na ziemi, stajemy przed Tobą w ten wtorek cudów. Uznajemy Twoją suwerenną moc, Twoje nieskończone miłosierdzie i Twoją miłość, która nas porusza. Dziękujemy Ci za słowo Effatá, uwolnione przez Jezusa i rozbrzmiewające przez wieki z tą samą transformującą mocą. Panie, Zgadzamy się z Twoim dekretem otwarcia i wolności nad każdym życiem, które słyszy tę wiadomość. Deklarujemy przez wiarę, że wszelki kajdan wykuty przez wroga, aby więzić Twoich synów i córki, jest teraz łamany. Kajdany strachu, zwątpienia, chorób, niedostatku, nałogów, ucisku przeszłości, niewiary, niech upadną na ziemię w imieniu Jezusa. Uwalniamy słowo Effatá nad każdym zablokowanym obszarem. Duchowe uszy, otwórzcie się na głos Boga. Usta, rozluźnijcie się, by głosić Twoje cuda i prorokować zwycięstwo. Zamknięte drzwi, otwórzcie się na boskie możliwości. Zranione serca, otwórzcie się na uzdrowienie i przebaczenie. Zniewolone umysły, otwórzcie się na wyzwalającą prawdę Chrystusa. Zablokowane finanse, otwórzcie się na obfite zaopatrzenie Królestwa. Jałowe łona, otwórzcie się na cud życia i rozmnożenia. Zniszczone relacje, otwórzcie się na pojednanie i jedność. Duchu Święty, tchnij teraz nad Twoim ludem. Napełnij każdego Twoją obecnością, Twoim namaszczeniem przełomu. Usuń wszelkie duchowe śmieci, wszelki opór, wszelką niewiarę. Daj nam łaskę wierzenia, przyjmowania i chodzenia w rzeczywistości tego Effatá, abyśmy mogli żyć jako lud wolny, lud otwarty, by przyjmować wszystko, co Pan ma dla nas i by uwalniać Twoje błogosławieństwa nad światem. Odwołujemy wszelkie sprzeczne słowo, wszelki zły dekret, wszelki wyrok porażki rzucony przeciwko naszym życiom, rodzinom, służbom i finansom. Niech zwycięży Twoje słowo, Panie, niech zwycięży Twoje Effatá. Dziękujemy Ci, bo wiemy, że Pan słyszy naszą modlitwę i już zaczął działać. Cuda się dzieją, kajdany opadają, drzwi się otwierają, zwycięstwo jest nasze w Chrystusie Jezusie. Deklarujemy ten wtorek jako kamień milowy wyzwolenia i postępu. I dekretujemy, że będziemy żyć nieustannie pod namaszczeniem Effatá, od chwały do chwały, od zwycięstwa do zwycięstwa. Przyjmij tę modlitwę, Ojcze, w imieniu Jezusa, naszego Pana i Zbawiciela, tego, który jest Amen, świadkiem wiernym i prawdziwym. Alleluja, chwała Bogu. Poczuj Jego obecność, poczuj wolność, zacznij świętować swoje zwycięstwo. Napisz w komentarzu jeszcze raz: przyjmuję moje Effatá. Udostępnij tę wiarę, rozgłoś to słowo. Niech moc Effatá dosięgnie tłumów w ten wtorek i w dniach, które nadejdą. Pamiętaj, kajdany zostały złamane, cuda zostały uwolnione.
Teraz żyj jak wolny, chodź w świetle, mów z autorytetem, oczekuj niezwykłego, bo Bóg Effatá jest z tobą. Otworzył cię na nowy czas, czas spełnienia obietnic, czas boskiego przyspieszenia, czas cudów bez końca. Łaska Pana Jezusa Chrystusa, miłość Boga Ojca i wspólnota Ducha Świętego niech będą z wami wszystkimi, dziś i na zawsze. I niech dźwięk Effatá nadal rozbrzmiewa w waszych sercach, otwierając drogi i uwalniając moc Boga we wszystkich obszarach waszego życia. Idź w pokoju i radości Pana, bo dzisiaj nadeszło twoje zwycięstwo. Effatá. Otwórz się na nowe od Boga. Effatá.